Siemanko, z tej strony Bajlando TV w składzie Michał, Adrian.
Karol,
Słuchajcie, praktycznie od 10 lat wspólnie zajmujemy się organizacją wydarzeń i od samego początku zależy nam na tym, żeby na kilka dni odstawić codzienne sprawy, miło spędzać czas, utrzymywać nasze wieloletnie znajomości, jednocześnie poznając nowe osoby, no po prostu dobrze się bawiąc.
Mamy własny, unikalny styl i zapewniamy zawsze niestandardowe atrakcje.
Chcemy, żebyście mieli bardzo dobre wspomnienia, bawili się z uśmiechem na twarzy i na kolejne edycje zapraszali swoich znajomych.
Teraz opowiemy Wam wszystkim, z jakich głównych elementów składa się Bajlando.
Jeśli chodzi o sport, to są to gry zespołowe, takie jak piłka nożna, siatkówka. Dodatkowo też planujemy wycieczkę rowerową.
Kolejnym bardzo ważnym punktem jest to, by po prostu w każdym mieście, w którym będziemy, znaleźć taką lokalną, dobrą knajpkę i spożyć sobie tam wspólny, grupowy posiłek. Jeśli chodzi o imprezy, to na przykładzie Sopotu na ten moment odwiedziliśmy kilka bardziej znanych klubów. Wielu z Was oczekiwało od tego, żebyśmy w końcu pojawili się w klubie Sfin, no więc w tym roku spełniamy Wasze życzenia i zapraszamy do klubu Sphinx 700.
Zawsze musimy znaleźć też czas na chill and relax, czyli plaża, muzyczka, drineczki, flanki.
Gratuluję. Chcemy zaprosić Was wszystkich na Bajlando Maraton, czyli 4 najbliższe wydarzenia, które zostaną zwieńczone 10. jubileuszową edycją.
Do 7 w Sopocie już te wakacje, rejs statkiem, turniej, plażing.
Otwieramy swój własny plażowy shisha bar. No, zachęcamy, żeby wszystkie osoby, które mają sziszę, zabrały je ze sobą. Podczas właśnie drugiego dnia zrelaksujemy się na plaży, muzyczka z głośniczka, shisha, siatkóweczka. No myślę, że tak powinien wyglądać prawdziwy chill out. I kolejna edycja, najbliższy Sylwester, zapraszamy wszystkich do Warszawy. Before rozpoczniemy od imprezy w metrze i następnie zorganizujemy właśnie huczną imprezę sylwestrową.
To co, nagrywamy właśnie i...
Co za koleś.
Następne wydarzenie będzie w majówkę w Poznaniu. Before zaczniemy tu, tu i tu. I będziesz ty, ty i ty. Będzie między innymi piwo na Starym Rynku z koziołkami trekającymi się. Będą bardzo dobre kluby.
Koniec, zapraszamy Was na najważniejszą imprezę. Jest to wydarzenie tej dekady. Bajlando 10, 10. jubileuszowa impreza, dokładnie w 10. urodziny. Praktycznie 10 lat temu się to zaczęło. No i jako główna atrakcja jest po prostu bardzo uroczysta kolacja podczas rejsu statkiem. Dodatkowo będziemy poszukiwać zaginionego skarbu. Mam nadzieję, że wszyscy bardzo głośno zaśpiewamy 100 lat, tak by to słyszały osoby na końcu Polski. A jeśli chodzi o kwestie organizacyjne, bardzo proszę o szybkie potwierdzanie obecności na wszystkich wydarzeniach. Pomoże nam to wybrać miejsca, ustalić Ustalić atrakcje. No ja także dodam, że im większa frekwencja, tym mam po prostu większe możliwości negocjacyjne. Pełne info u mnie i u chłopaków oraz w naszym wydarzeniu na fejsie, tak? A także w przyszłości na naszych socjalach.